Solidarność. Fundament historyczny i mit założycielski trzeciej Rzeczpospolitej. Oddolny ruch społeczny, który rękoma robotników obalił totalitarny komunistyczny ustrój. To wersja znana Państwu z podręczników. Takich rzeczy uczymy nasze dzieci i naszą młodzież. Ale to nie prawda, w każdym razie nie cała prawda, ponieważ są fakty, które są skrzętnie przemilczane. Jednym z nich jest finansowanie Solidarności z zewnątrz. Przez całe lata osiemdziesiąte Solidarność otrzymywała potężne wsparcie od amerykańskich służb specjalnych. Właśnie o finansowaniu Solidarności przez C I A jest dzisiejszy odcinek. Zapraszam na program. W nocy z dwunastego na trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku decyzją Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego na terenie całej Polski wprowadzono stan wojenny. Ta decyzja to był koniec marzeń i złudzeń z jednej strony polskich opozycjonistów, ale z drugiej strony wielu środowisk politycznych, o i wielu służb specjalnych w bloku euroatlantyckim, które nie mogły się wręcz doczekać powtórki z Czechosłowacji roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego czy powtórki z Węgier roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Tymczasem generał Jaruzelski i jego administracja w sposób niezwykle wręcz sprawny przeprowadziły pacyfikację nastrojów opozycyjnych. Przeprowadziły przy zadziwiającej wręcz bierności społeczeństwa, które przynajmniej w znacznej mierze miało już dosyć anarchizacji kraju. Tymczasem na zachodnich salonach politycznych i w mrocznych, zadymionych pokojach zajmowanych przez agentów specjalnych rodziły się już pierwsze plany, co zrobić w tej sytuacji. Administracja prezydenta Ronalda Reagana zdecydowała się na bezpośrednią interwencję. Poza działaniami o charakterze oficjalnym, Stany Zjednoczone podjęły decyzję o wspieraniu polskiej opozycji środkami finansowymi i rzeczowymi będącymi w dyspozycji strony amerykańskiej. C I A zostało uruchomione i zaprzęgnięte do realizacji tego celu.
Stany Zjednoczone posiadały już znaczące doświadczenia w tego typu wspieraniu działalności opozycyjnej w Polsce. Przez całe lata czterdzieste i pięćdziesiąte dwudziestego wieku, a także częściowo przez lata sześćdziesiąte agencja realizowała operację o kryptonimie Q R Beretta. W ramach tej operacji pomocy finansowej udzielano między innymi miesięcznikowi Kultura oraz wydającemu go Instytutowi Literackiemu, który publikował utwory literackie oraz książki o tematyce historycznej i społecznej. Jak przypominam Państwu, instytutem tym kierował imigrant pochodzący z Kresów Wschodnich, ziemianin Jerzy Giedroyć. O doktrynie Giedroycia rozmawialiśmy już wielokrotnie z Państwem w naszych programach. Ta pomoc finansowa pochodziła praktycznie bezpośrednio z funduszy C I A. Jej skala stopniowo narastała od kwot stosunkowo drobnych, rzędu wielkości kilkudziesięciu tysięcy dolarów rocznie, aż po kilkaset tysięcy dolarów w latach siedemdziesiątych. Oficjalna niemalże pomoc od C I A płynęła zresztą równolegle z pomocą udzielaną przez organizacje mniej lub bardziej powiązane z systemem amerykańskiej administracji, którego składnikami były różnego rodzaju partie polityczne, stowarzyszenia, jak dzisiaj mówimy N G O sy, związki zawodowe i tak dalej, i tak dalej. Zresztą instytucje takie jak Radio Wolna Europa z siedzibą w Monachium także finansowane były wprost z pieniędzy różnego rodzaju instytucji zagranicznych, zagranicznych z polskiego punktu widzenia, które w taki czy inny sposób zachęcane były do tego finansowania właśnie przez administrację rządową, także administrację amerykańską. Widzimy więc, że Stany Zjednoczone miały już wieloletnie, rozciągające się na całe dekady doświadczenie w finansowaniu anty-P R L-owskiej opozycji. W nowych warunkach należało działać jednak zupełnie inaczej. O ile działanie wśród polskiej emigracji było wyjątkowo łatwe, praktycznie nieskrępowane, o tyle działanie na terenie Polski było już dla amerykańskiej agentury dużo, ale to dużo trudniejsze. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego prezydent Ronald Reagan sformalizował system pomocy dla tajnych struktur Solidarności w Polsce, podpisując dokumenty operacji o kryptonimie Q R Helpful.
Głównym założeniem Queer Helpful było kamuflowanie pochodzenia funduszy i sprzętu wysyłanego do Polski w taki sposób, by członkowie rządu Stanów Zjednoczonych mogli przez cały czas publicznie kłamać, nazwijmy rzeczy po imieniu, że ich kraj nie wspiera polskiej opozycji. To było, szanowni państwo, wyjątkowo wręcz złożone i wyjątkowo skomplikowane. Wymagało stworzenia bardzo złożonych, bardzo skomplikowanych siatek pośredników, po to, aby zostawić jak najmniej śladów tego działania. Zresztą Amerykanie mieli tutaj już pewne doświadczenia w finansowaniu wojny w Afganistanie i te doświadczenia w kreatywny sposób przełożyli na finansowanie opozycji, antyrządowej opozycji w Polsce Ludowej. Warto zresztą dodać w tym miejscu, że Polska Ludowa przez swoje oficjalne czynniki zapewniała, że taka sytuacja ma miejsce i ostro je potępiała. Amerykanie cały czas wypierali się tych obecnie powszechnie znanych już faktów. W praktyce działało to tak, że funkcjonariusze C I A mieli kontakt z polskimi imigrantami mieszkającymi w różnych krajach na Zachodzie, w Niemczech, we Francji, Anglii, dajmy na to w Szwecji, głównie rzecz jasna we Francji, głównie w Paryżu, który tradycyjnie odgrywał tutaj kluczową rolę, jeśli chodzi o finansowanie polskich dysydentów, jeśli chodzi o finansowanie polskich opozycjonistów. C I A oferowało Solidarności nie tylko gotówkę, ale także wsparcie rzeczowe, wysyłanie kserokopiarek, drukarek, e, pomoc przy podtrzymywaniu kontaktów z Polonią czy emigracją polską. Autorzy zajmujący się tą sprawą po stronie amerykańskiej szacują, że około trzydziestu funkcjonariuszy C I A było stale zaangażowanych właśnie w to zadanie. Jeśli chodzi o pomoc stricte finansową, mówimy tutaj o kwocie dwudziestu milionów dolarów, około dwudziestu milionów dolarów, gdyż nie mamy tutaj rzecz jasna dokładnych rachunków. Obecnie część apologetów Solidarności próbuje nam mówić, że dwadzieścia milionów dolarów to przecież niewielka kwota, kwota nieznacząca i faktycznie biorąc pod uwagę obecną wartość nabywczą złotówki i obecną wartość nabywczą dolara, wzajemną relację wartości tych walut, faktycznie kwota dwudziestu milionów dolarów nie wygląda przesadnie imponująco. Przyjrzyjmy się jednak realiom połowy lat osiemdziesiątych w Polsce. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym średnia pensja według Głównego Urzędu Statystycznego wynosiła dwadzieścia tysięcy i pięć złotych. Urzędowa cena dolara to wtedy osiemdziesiąt trzy złote i czterdzieści pięć groszy. Jak łatwo wyliczyć, za średnią pensję Polak mógł nabyć dwieście czterdzieści dolarów. Teoretycznie. W praktyce rzecz jasna wyglądało to zupełnie, ale to zupełnie inaczej.
Ci z Państwa, którzy tak jak ja przypominają sobie chociaż fragmentarycznie, jak wyglądały realia Polski Ludowej, doskonale zdają sobie sprawę z funkcjonowania stałego deficytu walut i drugiego obiegu tych walut. E, pojawili się tak zwani cinkciarze, nielegalni handlarze walutą, którzy oferowali waluty w zupełnie innych cenach niż te, które proponowane były w oficjalnym obiegu. Realna cena dolara w tym czasie, a więc w połowie lat osiemdziesiątych, to było, szanowni państwo, około, tutaj musimy szacować, gdyż rzecz jasna Główny Urząd Statystyczny nie zajmował się działalnością nielegalną, ale mamy tutaj dość wiarygodne szacunki, było to około sześćset złotych. A zatem z jednej średniej, podkreślam średniej, czyli raczej wysokiej pensji, Polak mógł nabyć zaledwie około trzydzieści cztery dolary. A to bardzo, ale to bardzo mało. Przypominam, szanownym państwu, że obecnie w Polsce średnia pensja, a więc ta pensja, której nie otrzymuje większość z nas, bo tak jest przecież skonstruowana idea średniej, średnia pensja to nieco ponad osiem tysięcy dziewięćset złotych. Przy cenie dolara, tutaj weźmy sobie stawki z dzisiejszego dnia, nieco ponad trzy złote sześćdziesiąt groszy, to daje nam dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dolarów rocznie. Różnica jest zasadnicza. Widzimy, Polak ciężko pracujący przez, o wtedy przecież jeszcze sześć dni w tygodniu, e, w połowie lat osiemdziesiątych zarabiał zaledwie trzydzieści cztery dolary miesięcznie. Obecnie tych dolarów zarabiamy no znacząco, znacząco więcej, bo dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt. Szanowni Państwo, jeśli byśmy zatem w prosty sposób ekstrapolowali wartość nabywczą złotówki z tamtego czasu i przeliczyli, ile warte w tamtej Polsce było dwadzieścia milionów dolarów, to wyjdzie nam obłędna kwota pięciu miliardów czterystu milionów obecnych złotych. Niemal pięć miliardów czterysta milionów obecnych złotych. Taka wartość została wpompowana przez C I A właśnie w struktury Solidarności. Jak to się stało, że mówimy o tym teraz, a przez całe lata o tym się nie mówiło? Ba, przypominam Państwu, że różnego rodzaju dzieci czy pogrobowcy Solidarności przez całe lata wypominali innym rzekome kontakty i rzekome pobieranie środków z zagranicy, sami stawiając się tutaj jako niemalże święci ci, którzy działali nie tylko bez wsparcia, ale całkowicie opierając się na własnych środkach. No po pierwsze, Amerykanie na początku, rzecz jasna, nie chcieli się do tego przyznawać, a w zdrowym interesie ludzi Solidarności było to, żeby tej prawdy nie ujawniać. Zresztą prawdy wielu z nich po prostu nie znało. Operacja Q R Helpful była przeprowadzana w sposób tajny.
Nie po to, szanowni państwo, aby poprawić dobre samopoczucie działaczom Solidarności, którzy mieli nie wiedzieć o tym, że te środki trafiają na ich działalność, ale przede wszystkim dlatego, że Solidarność była na tym etapie już głęboko zinfiltrowana przez ludzi generała Kiszczaka, który bardzo, ale to bardzo mocno przyglądał się, skąd Solidarność ma pieniądze. Zatem Amerykanie ukrywali źródło pochodzenia tych dotacji nie ze względu na samą Solidarność, ale ze względu na to, aby nie dać państwu polskiemu, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej argumentów na arenie międzynarodowej. W końcu działanie e, amerykańskie było nie tylko niemoralne, ale przede wszystkim było nielegalne w świetle prawa międzynarodowego, z czego strona amerykańska doskonale zdawała sobie sprawę. Jednak minęły już dekady. Minęły dekady i zmieniła się optyka. To, co było wstydem lat temu, trzydzieści czy czterdzieści, obecnie jawi się niektórym jako powód do dumy. Amerykanie otwarli także swoje własne archiwa i historycy zajęli się tym interesującym tematem. Jedną z pierwszych pozycji, która omawiała kwestię tajnego finansowania Solidarności przez C I A, była ta książka, którą Państwo w tej chwili widzicie. Książka Setha G. Jonesa, Tajna operacja Reagan, C I A i zimnowojenny konflikt w Polsce. Autor pisze w tej książce, że wspieranie opozycji w Polsce Ludowej było jednym z nadrzędnych celów prezydentury Reagana. Pisze o tej operacji Q R Helpful, jako właśnie takim tajnym programie C I A, który był elementem tej walki. Skala pomocy dla Polski zdaniem samego autora była ogromna. Amerykanie przeznaczali środki na sprzęt poligraficzny, drukarki, na podziemne radiostacje i tak dalej, i tak dalej. Czyli dokładnie mamy tutaj do czynienia z tym zakresem, o którym Państwu przed chwilą mówiłem. Zresztą mogę polecić Państwu tę książkę, jest całkiem niezła literacko. Autor oczywiście ma tutaj optykę proamerykańską i prosolidarnościową. On nie widzi problemów tego typu wspieraniu sił opozycyjnych w danych państwach. My oczywiście jako państwo, któremu ktoś się wtrąca w lokalną politykę, czy jako obywatele tego państwa, w którego politykę ktoś tak bardzo i brutalnie się wtrąca, nie musimy tego entuzjazmu podzielać. Tak czy inaczej, książka jest absolutnie warta polecenia. To nie jest jedyna pozycja. W moim poprzednim filmie o pani Walentynowicz, wyjątkowo szemranej postaci polskiej historii, część widzów, która nieuważnie słuchała filmu, miała do mnie pretensje, już nie podałem źródeł. Tym razem nie uczynię tego błędu. Pod tym filmem znajdziecie Państwo skróconą bibliografię kilku książek po które warto sięgnąć. Książki te bardzo często, tak jak ta przed chwilą przeze mnie pokazana, ukazały się już także w języku polskim. Zastanawiające jest, szanowni Państwo, to, że te książki nie wzbudziły w gruncie rzeczy większego szumu, a ewidentnie powinny wzbudzić większy szum, podobnie jak ta książka, którą widzicie w tej chwili, Zagrabiona historia Solidarności, został tylko mit. No cóż, to książka polskiego naukowca, polsko-francuskiego, myśmy mogli powiedzieć naukowca, profesora Bruno Drwęskiego, znanego zresztą przecież widzom telewizji Myśl Polska, także pozycja interesująca, pozycja absolutnie warta, do, warta polecenia, która w znacznej mierze obala fałszywe mity narosłe wokół ruchu Solidarności. Szanowni Państwo, jakie wyciągamy z tego wnioski? No wniosków jest rzecz jasna kilka. Naturalne jest to, że imperia prowadzą politykę imperialną. Naturalne jest to, że wykorzystują opozycję w danych państwach we swoich partykularnych celach, w celu osiągnięcia własnych korzyści. Takim przykładem jest właśnie operacja Q R Helpful, czyli operacja gigantycznej pomocy dla polskiej Solidarności, pomocy w rozkładzie polskiej władzy, a więc pomocy de facto w szkodzeniu własnemu państwu. My jesteśmy jednak obywatelami tego państwa, a ci ludzie, którzy wtedy wyciągali rękę po amerykańskie dolary, a potem przez całe lata to zatajali, dzisiaj są przy władzy tego państwa. Oni, szanowni państwo, mogą ubierać się w patriotyczne szaty, mogą obwieszać się krzyżami i obrazkami Matki Boskiej, mogą, szanowni państwo, opowiadać nam całymi godzinami o patriotyzmie, ale w głębi serca to będą ciągle ci sami ludzie, którzy od obcego wywiadu brali pieniądze po to, żeby szkodzić własnemu państwu. Pamiętajmy o tym. No dobrze, szanowni Państwo, na koniec już poza tym głównym tematem dziękuję za bardzo ciepłe przyjęcie mojego poprzedniego filmu o pani Annie Walentynowicz. W ciągu kilku dni film obejrzało już kilkadziesiąt tysięcy osób. Dziękuję za ciepłe komentarze. Dziękuję także za te mniej ciepłe komentarze. One także zwiększają zasięgi, a zatem czuję się przez Państwa zmotywowany. Bardzo dobrze Państwo przyjęliście moją propozycję tego filmu, tego tematu, który poruszyłem dzisiaj. Mam nadzieję, że film się Państwu spodobał. Proszę oczywiście o opinię. Chciałbym przy okazji naszego następnego spotkania poruszyć kolejny temat związany z mitologią Solidarności. Ci styropianowi herosi, którzy tak bardzo chętnie wypinają piersi po ordery, bardzo chętnie zgłaszają się także do Polski, do naszego państwa po odszkodowania.
Okazuje się, że ci samozwańczy bohaterowie tamtych lat bardzo często otrzymali wielotysięczne, ba wielomilionowe odszkodowania, z których całkiem nieźle ułożyli sobie życie. Jeśli uważacie Państwo, że jest to temat, o którym warto rozmawiać, jeśli Państwo uważacie, że to jest temat, który powinienem poruszyć w cyklu tych programów, proszę o pozostawienie komentarza pod filmem. Wtedy będę wiedział, że jest to po prostu coś, co jest dla Państwa interesujące. Dziękuję wszystkim Państwu, którzy odpowiedzieliście na mój apel, polajkowaliście, jak to się brzydko mówi, ten film, zasubskrybowaliście stronę. Dziękuję szczególnie wszystkim tym, którzy wsparli nas finansowo. Nasz projekt Telewizji Myśli Polskiej to jest projekt czysto społeczny. My na tym projekcie nie zarabiamy. Wszystkie środki, które nam przekazujecie, są pożytkowane po to, aby ta telewizja działała lepiej, skuteczniej. Wspomagacie także wydawanie papierowej wersji Myśli Polskiej, czyli najstarszego polskiego tygodnika na obecnym trudnym rynku wydawniczym. Jest to dla nas bardzo ważne. A zatem jeszcze raz stokrotnie dziękuję i pozwolę sobie poprosić Państwa o więcej, bo bez Waszej pomocy po prostu nie dotrzemy do Polaków. Tym razem to już naprawdę koniec. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal trzech latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myśl Polska kropka info. Głos realizmu.